Kilka tygodni temu powolutku przewozimy się do nowej siedziby. Przewozimy księgozbiór. Przypomnę Państwu, że cały księgozbiór Miejskiej Biblioteki Publicznej liczy około dwieście dwadzieścia tysięcy woluminów. To jest ogromna liczba. Wiele ciężkiej pracy przed nami, wiele miesięcy pracy przed nami, no ale od kilku tygodni przewozimy to, co przewieźć już możemy, po to, żeby się jak najszybciej, jak najlepiej można było zaadoptować w nowych warunkach. Myślę, że w ciągu paru miesięcy nasi czytelnicy będą mogli mm, przyjść do nowej siedziby, do biblioteki, sięgnąć po książkę już w browarze. No, Państwo znają doskonale nasze możliwości stare, naszego, naszego miejsca tutaj na Wardyńskiego i pozostałych filii. No, warunki są nieporównywalne. Trudno nawet tutaj szukać jakiegoś punktu styczności, jakiegoś odniesienia. Browar jest tym miejscem, gdzie mamy nadzieję, będzie to rzeczywiście biblioteka dwudziestego pierwszego wieku, z tym, że wymaga to rzeczywiście pewnego czasu i przygotowań po to, żebyśmy mogli Państwa zaprosić w nowe realia, do nowego miejsca, które mam nadzieję będzie bardzo przyjazne, a zarazem klimatyczne. Tutaj trzydzieści kilka lat biblioteka się rzeczywiście mieściła. Niektórzy mówili i mieli rację, że miała tutaj specyficzny klimat, natomiast w browarze są to pomieszczenia duże, przestronne, nowoczesne rzeczywiście. I to, co ważne, będziemy się starali, tak tam pracujemy na miejscu, żeby czytelnicy mieli wolny dostęp do książek. Także jeśli Państwo za parę miesięcy przyjdą tam do biblioteki, będziecie mogli wejść, będziecie mogli sami sobie książkę znaleźć albo przy pomocy pań bibliotekarek, prawda? Natomiast właśnie w naszej czytelni wypożyczalni na antresoli, bo na antresoli, przypominam, również będzie czytelnia czasopism. Natomiast to, czego Państwo nie znajdą tutaj, panie bibliotekarki będą przywoziły z magazynu. Przypominam, że na, na tę chwilę pracują wszystkie filie normalnie, pracują tak jak prawie do tej pory, natomiast przewozimy z Wardyńskiego przede wszystkim i z innych miejsc to, co możemy na ten moment zabrać po to, żeby zapełnić tam w sposób no, metodyczny i merytoryczny browar.